Gdy coś szwankuje, gdy się coś zepsuje, do akcji wkroczy pięć magicznych supermocy. Tak! Super Bakusiowa grupa ratunkowa na ratunek gna ze śmiechem. Super Bakusie dadzą radę z każdym pechem. Super!
Moje dzielne superbakusie, mam dziś dla was kolejną misję ratunkową.
Ojej, czy wydarzyło się coś strasznego?
Mam nadzieję, że dzięki waszej super akcji do tego nie dojdzie.
Prosimy o opis sytuacji.
Oczywiście. Dziś rano, jak zawsze, mama przygotowała dzieciakom super śniadanie do szkoły.
Wow, te śniadanka wyglądają smakowicie.
Niestety tylko Ala spakowała swoje pudełko do tornistra.
Na mój ogon, a co z Markiem?
Zaspał i z pośpiechu zapomniał o śniadaniu.
O rety, to naprawdę kiepsko.
Super głosie, jak możemy pomóc?
Marek właśnie zaczął sznurować buty. Potem włoży kurtkę i wyjdzie do szkoły. Wasza misja to podrzucenie pudełka ze śniadaniem do jego tornistra, zanim wyjdzie z domu. Czasu macie bardzo niewiele i pamiętajcie, dzieciaki ani rodzice nie mogą was zobaczyć. Gotowi?
Tak jest!
Tak jest!
Super!
Głos!
Głos!
Super!
Bakusie!
Super!
Moc! To co robimy?
Potrzebny nam plan.
Nie ma czasu na jakieś tam planowanie. Trzeba działać! Ej, ej, ojej, to naprawdę solidne śniadanko. Hej, chłopaki, ruszcie tutaj swoje supermoce. Sam nie dam rady.
Dwa razy nie musisz powtarzać. Sięgnę wszędzie i po wszystko. Hopla! Ojej, to pudło jest za ciężkie.
Tak to jest, gdy się działa bez planu. Pies miał rację. Musicie rozdzielić zadania i wykonać wszystko zespołowo.
Ach, jak ja kocham działać zespołowo.
No to po kolei. Dzieciaki, co musimy zrobić najpierw? Doskonale! Trzeba zrzucić pudełko ze stołu.
No właśnie próbujemy i klops.
Jest za ciężkie.
Pozwólcie, że spróbuję sprawić, by było lżejsze.
Wow, teraz jest lekkie jak piórko.
Pchajmy!
Ojej, przecież jeśli pudełko spadnie z tej wysokości na podłogę, może się roztrzaskać. Ktoś bardzo silny musi złagodzić upadek. Dzieciaki, szybko, wybierzcie odpowiedniego super bakusia. Świetny wybór! Hipcio przecież dysponuje super siłą.
U, dobra, mam je i trzymam mocno. Co teraz?
Trzeba jak najszybciej puścić je w stronę tornistra.
Ale jak puścić? Jeśli je puszczę, to spadnie.
Dlatego przydałaby się jakaś ślizgawka.
Dzieciaki, jak myślicie, kto powinien się tym zająć?
Ja? <laughs> No tak, przecież mam lodową supermoc.
O!
O nie, tornister jest zamknięty.
To wymaga pracy zespołowej. Wskakuj na moją deskę!
Się robi! Wow!
Wychodzę, mamo!
Szybko, Marek wkłada kurtkę, zaraz wyjdzie z domu.
Jupi!
I hop. Ech. Udało się!
Super Bakusie, teleportacja w ciągu sekundy. Już! Moi kochani, jesteście wspaniali. Misja zakończyła się pełnym powodzeniem.
I Marek nie będzie w szkole głodny.
Oczywiście, że nie. Tylko spójrzcie. Po drugim śniadaniu chyba nie zabraknie mu w szkole energii. Dzieciaki, nie zapominajcie o drugim śniadaniu.
No właśnie!